Pan Wojciu nie odbierał nieznanych numerów. Z zasady, bo każdy, kto miał coś ważnego, potrafił napisać SMS-a, a reszta to albo spam, albo telemarketerzy, albo coś gorszego. Tego wieczoru było inaczej. Mopsy, Dori i Dudek szczekały na telefon, zanim jeszcze zadzwonił. Patrzyły się na niego, jakby czekały. A kiedy ekran rozświetlił się, a ekran pokazał nieznany numer, Dudek zawył jak wilk. Pan Wojciu wzdrygnął się, ale odebrał. Halo? Po drugiej stronie była cisza, ale nie taka zwykła. To była cisza. Żywa. Jakby ktoś oddychał zbyt blisko słuchawki. Kim jesteś? Zapytał ostrożnie pan Wojciu. I wtedy usłyszał to. Pamiętasz Borne Sulinowo 1994? Szepnął głos. Telefon wypadł mu z ręki. Dori podbiegła i zaszczekała, zębami chwytając aparat. Dudek stanął nieruchomo przy drzwiach. Pan Wojciu zbladł. Bo nikt nie miał prawa znać tej daty, ani tego miejsca. Borne Sulinowo, opuszczone sowieckie miasteczko w sercu lasu. Miejsce, do którego trafił jako młody reporter i z którego wrócił inny. Nigdy nie mówił, co się tam wydarzyło, nawet sobie. A teraz ten głos znał prawdę, albo przynajmniej fragment, który wystarczył, by zamarł mu oddech. Telefon znów zadzwonił. Znów nieznany numer. Tym razem wyświetlacz pokazał coś jeszcze. Nie uciekaj. Pamiętamy cię. Pan Wojciu nie spał tej nocy. Mopsy też. O 2:00 nad ranem ktoś zapukał do drzwi. Nie dzwonił. Pukał znajomo. Trzy krótkie, dwa długie. To niemożliwe, wyszeptał pan Wojciu, cofając się w głąb mieszkania. Taki rytm stukania znali tylko ci, co wracali z Bornego. A ci podobno zaginęli. Dori i Dudek zawarczały. Telefon jeszcze raz zadzwonił, tym razem z innym komunikatem. Otwórz, albo przypomnimy wszystkim, co zrobiłeś z tymi nagraniami. A przecież on je wtedy spalił. Czyżby nie do końca? Pan Wojciu stał jak wmurowany. Trzy krótkie, dwa długie. Znak rozpoznawczy. Ostatni raz słyszał go 30 lat temu, zanim tamto coś oderwało się od ziemi w Borne Sulinowo i pochłonęło połowę oddziału. Dori zaszczekała ostrzegawczo. Dudek stanął między drzwiami a swoim panem, gotów na atak. Telefon znów się rozświetlił, ale tym razem bez dźwięku. Po prostu sam z siebie pokazał nowy komunikat. Jeśli nie otworzysz, one też poznają prawdę.
Ekran wyświetlił zdjęcie. Dori i Dudek, śpiące na kanapie, zrobione z góry, z perspektywy, jakby ktoś stał nad nimi. Pan Wojciu poczuł, jak w środku wszystko mu zamarza. Wrócił wspomnieniami do tamtej nocy w Borne, do tej kamery na podczerwień, do tej sylwetki bez twarzy, do tego krzyku przez krótkofalówkę, który brzmiał, jakby ktoś płonął od środka. Wtedy przysiągł sobie, że wszystko zniszczy. I zniszczył, ale najwidoczniej nie wszystko. Co? Czego chcecie? Krzyknął w pustkę, a echo odbiło się od ścian. W odpowiedzi telefon sam się włączył. Głos, stary, cyfrowy, zmetalizowany, powiedział: Zobacz do szafy. Nie zdążył zapytać, o którą. Dori już szczekała przy tej w korytarzu. Pan Wojciu otworzył ją powoli. W środku nic. Tylko jego stary płaszcz i latarka i koperta. Zadrżał. Czarna, bez adresu, bez znaczka. W środku znajdował się pendrive z naklejką, czerwoną, z tym samym symbolem, który widzieli w Borne, wyżłobionym na ścianie bunkra, oko w trójkącie. Ale to nie był symbol iluminatów. To było coś starszego, głębszego, coś, co żyło w falach radiowych i krwi. Podłączył pendrive do laptopa. Jedyny plik miał nazwę Zostawiłeś ich tam. Odpalił. Zaczęło się nagranie. Stare, czarno-białe, z nocnej kamery. Grupa mężczyzn z latarkami. Jeden z nich młody, z tą samą miną co pan Wojciu, tylko 3 dekady wcześniej. Kamera drżała. Potem ekran zrobił się czarny, ale dźwięk trwał. Kroki, płacz, szept. On nas zostawił. On zamknął właz. On uciekł. I na koniec jedno zdanie, wypowiedziane już nieludzkim głosem. Wracamy po ciebie, Wojciechu. I tym razem nie będzie ucieczki. Powrót do Borne Sulinowo. Nie jechał tam od 30 lat. Droga do Borne była cicha, aż za cicha. Nawet Dori i Dudek, które zazwyczaj szczekały na każdy billboard, teraz leżały cicho w aucie, z uszami położonymi po sobie. Jakby wyczuwały, że nie wracają do zwykłego lasu. Wjeżdżając między brzozy, pan Wojciu widział tylko mgłę, gęstą jak mleko. GPS przestał działać. Zatrzymał się dopiero wtedy, gdy zobaczył znajomy znak przy drodze. Teren wojskowy. Wstęp wzbroniony. Zardzewiały. Przekreślony. Jakby nawet wojsko wolało zapomnieć. Zabrał latarkę, pendrive i starą kamerę na podczerwień. Mopsy nie chciały wysiąść. Zaczęły szczekać jak oszalałe, gdy tylko otworzył bagażnik. Zostańcie. Cokolwiek się stanie, nie przychodźcie za mną. Nie był bohaterem, ale był winny. Tamtym ludziom. Sobie.
Temu, co zostawił. Bunkier był tam, gdzie zawsze. Ukryty za zawalonym płotem i zarośniętą siatką. Wszedł ostrożnie. Latarka oświetliła betonowy korytarz z odpadającym tynkiem i tym samym symbolem, oko w trójkącie, wymalowanym na ścianie krwią. Albo czymś, co ją udawało. Zszedł niżej. Tam, gdzie kiedyś zaginęli ludzie, gdzie ostatni raz słyszał ich głosy przez krótkofalówkę. W rogu piwnicy była nowa rzecz. Nie było jej wtedy. Lustro. Stare, pokryte kurzem, ale coś w nim pulsowało. Jakby za szybą był żywy świat. Pan Wojciu podszedł bliżej, zobaczył swoje odbicie. Ale coś było nie tak. Odbicie nie miało jego oczu. Miało puste, czarne dziury i uśmiech, który rósł w rytm jego oddechu. Wtedy głos przemówił. Nie z lustra, nie z telefonu, ale z głowy. Wróciłeś. Nareszcie. Ale nie po przebaczenie. Po zamianę. Lustro błysnęło, zgasła latarka i wtedy poczuł, że nie jest już sam. Za nim stał on sam, sprzed 30 lat, w mundurze, z krwią na rękach. Zostawiłeś nas, ale teraz ty zostaniesz. W tym samym czasie Dori i Dudek zaczęły wyć, zerwały się z siedzeń, pobiegły przez mgłę w stronę bunkra. Ale to, co tam znalazły, to już nie był pan Wojciu. To coś miało jego twarz, jego głos, ale oczy były czarne, martwe i lśniły od środka. Podrapał Dori za uchem, pogłaskał Dudka i wyszeptał: jedziemy do domu, ale najpierw muszę coś załatwić z waszym weterynarzem. On też był wtedy w Borne,